Czy jest coś w życiu, co jest złe, moralnie, etycznie naganne, a na co miałbyś ochotę, żeby to zrobić, spróbować?
No ale to jest, wiesz co, to, to się mieści w zasadzie...
W życiu. Zapomnij o aktorstwie, w życiu.
A w życiu, że chciałbym spróbować.
Tak, tak. Myślałeś kiedyś o... o zobacz, jakie pytanie. A.
Jezus, jak ja nienawidzę tych wywiadów.
Tak, Mirku?
Weź to, człowieku, teraz przemyśl to wszystko.
I, I czy jest jakiś rodzaj mrocznej siły w tobie, którą kontrolujesz, a jak gdybyś wypuścił, to co ona by zrobiła? Właśnie. Jeździłaby szybko samochodem, brałaby udział w seksie grupowym, nie wiem.
<laughs> Ja bym uciekał szybko przed policją, to jest moje marzenie.
Podgląda.
Bez konsekwencji oczywiście. I bez powodu takiego.
Nie no, panowie, no marzeń, marzeń mam jak każdy normalny facet, różnych takich też.
No, no, albo czekaj. No.
No, no, no co, no, no nie wiem, no szybko samochodem to, to ja jeszcze, to nie muszę o tym marzyć. To znaczy nie chwalę się, żeby nie, nie zwracać uwagi na...
A coś takiego, no, nie, nie, nie. Oczywiście jeździmy w ramach przepisów.
Oczywiście, oczywiście. E, nie wiem, strzelać. E,
Strzelałem już.
strzelałem, <laughs> już jeździłem na motocyklu, nie, nie wiem, takie, takie... Mm, nic mi nie przychodzi teraz takiego do głowy. No to, to jest ważne, co powiedziałem na początku, że ja tyle różnych dziwnych rzeczy robiłem przed kamerą, że teraz w życiu... Ja ciągle myślę, że jeśli czegoś nie zrobiłem, <laughs> to niewykluczone, że za chwilę dostanę taką propozycję i coś takiego zrobię. Jak nie zrobię tego w filmie, to sobie tak wymyślę, że w teatrze... No w teatrze oczywiście pewnych, że nie będę strzelał z Kałasznikowa, chociaż to już u niektórych reżyserów to możliwe.
No masz to na koncie.
Różne są jakieś wielkie takie dziwne rzeczy. Mm, ale
Zastanawia mnie, czy to, co teraz mówisz i taka, tak, taki rodzaj pewnej żonglerki słowami i tym, co chcesz powiedzieć, nie zamyka się w tym, co kiedyś powiedziałeś, jeżeli dobrze pamiętam, że ty jesteś byłym katolikiem.
e, no, przez sekundę mi nie przyszło do, do głowy jakiś związek, ale jeśli tak, to wytłumacz mi jakiś związek.
Nie, bo, bo, ale użyłeś takiego, nie, użyłeś takiego zwrotu wobec siebie, prawda, że jesteś byłym katolikiem.
No tak.
A, a co to znaczy? Bo katolicki znaczy z greckiego, z tego co pamiętam, powszechny. Czyli wiara tych ludzi opiera się na Piśmie Świętym i tradycji apostolskiej. To znaczy, że już to nie reprezentujesz tych wartości?
Nie, ale czekaj, ty chyba mylisz katolicyzm z chrześcijaństwem.
No, bardzo blisko jedno, od jednego do drugiego chyba, nie?
No, ale wystarczająco daleko, żeby powiedzieć o sobie, że jestem chrześcijaninem, a nie jestem katolikiem.
No dobrze, katolika, pro, katolika prowadzi Jezus i, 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 i katolik przestrzega dziesięciu przykazań.
No.
To jest, to nie to?
Nie, nie, nie.
U ciebie nie to?
No nie tak jest. No ale nie tak jest. No,
A jak jest to? Nie, bo ja jestem daleko od tego, ja po prostu jestem ateistą.
no wiesz, moje, a ja jestem chyba niedouczony w tej sprawie, bo mnie się zawsze wydawało, że katolik to jest taki gość, który chodzi do kościoła, przestrzega przykazań kościelnych, czyli na mszę w niedzielę i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chociaż w przykazaniach mojżeszowych też jest Dzień Święty święcić, ale to już jest enigmatyczne, bo święcić można na różne sposoby i niekoniecznie chodząc i dając na tacę. Czy... Mm, Nie no, nie jestem, nie jestem katolikiem praktykującym. Nie podoba mi się Kościół w tej postaci, jaką to postać proponuje teraz swoim wiernym i w tym kraju, bo nie mówię, jak jest w innych
Mhm.
Mhm.
krajach. Ale ten, ten alians Kościoła z PiSem, który się zdarzył, no to po prostu zohydził mi Kościół polski i, i nie jestem praktykującym katolikiem i to wszystko, ale to nie ma, nie ma, wiesz, <laughs> nie odżegnuję się od dziesięciu przykazań.
Mhm. Nie, bo tak się zastanawiałem, czy to jednak nie jest jakimś rodzajem hamulca przed ekspresją takich, wiesz, takich mrocznych sekretów, że miałbym ochotę na przykład zamknąć się na tydzień w damskim y, akademiku.
A nie, no broń Boże. Tak, albo w damskiej toalecie i podglądać.
Dobrze, to już może Piotruś, <laughs> zróbmy przerwę, bo robi się niebezpiecznie.
Czy my, czy my robimy przerwę? Zróbmy przerwę, wrócimy.
Wojewódzki, Kędzierski.